Jest coś do opłacenia.
Już poziom trzeci.
Nigdy nie ma tak, że nie ma czegoś do opłacenia.
<coughs> Oho, czy coś tu? Gówno. Dobra, idziemy dalej.
<laughs> Tego się spodziewałam.
Panowie, plus dwadzieścia pięć procent do ataku, czego wy chcecie.
Nie przerywajcie inkantacji!
Czego? <laughs>
Twoja magia słaba. Jestem wolny!
Jestem wolny!
Jest!
A teraz wracam do zadania.
Znalazłeś Cymryka!
Jak to powiedział Bobek, tu uciekając przez osrany kibel. Jestem wolny! Ech, pamiętasz?
To nasza ulubiona postać w całym franchise.
Tak.
Kim jesteś? Wkrótce się dowiesz.
Twoim ojcem.
Pomóż mi znaleźć mój ekwipunek, a sowicie cię wynagrodzę.
Dom, dom.
Znowu, znowu.
Ja tak to nie mogę powiedzieć ci, jak mam na imię,
Tak, nie...
Powiedz, co cię sprowadza w to przeklęte miejsce?
bo... Powody.
Muszę zabić króla szkieletów.
Pieniądze.
A zatem mamy wspólny cel.
Uuu, Landek. Nie, ja nie wiem, jaki ty masz cel. Ja muszę zabić króla szkieletu.
Prosto, a cztereściwie.
A ty?
Tak. Prosto, a treściwie, tak?
Jestem taki męski, nawet nie powiem mu, jak mam na imię, a łowca. What?
What?
<laughs>
<laughs> Mam nadzieję, że przestrzeliłem przez te drzwi, zabiłem coś jeszcze.
Tak, mamy takie samo zadanie, ale w tym momencie broń mnie, dopóki nie znajdę swojego patyka do dźgania innych.
Wiesz co? To są... Tak, ale, ale nie powiem ci, jak mam na imię. Pierdol się. Uratowałeś mi życie, ale to jeszcze nie znaczy, że mogę ci powiedzieć, jak mam na imię, tak?
A, nie, czekaj, Cymryk pięściami ich okłada. Ty, faktycznie.
No, kłada. A co się będzie, kurwa, wiesz?
Ej, Ruryku!
Przecież jak później...
Spokojnie, nie szalej, nie masz zbroi.
Co ty? Później się...
Z gołą dupą biegasz.
Jak się widzowie dowiedzą, kim jest Cymryk, to się nie będą już nawet dziwić, że on z piąchy napierdziela. Jego historia, że tak powiem, jego backstory.
<laughs> Backstory Adri...
Związane z ciągłym tłuczeniem może być naprawdę tłumacząca wszystko.
Backstory... Ta backstory Adriana jest bardzo ciekawa. Co by nie było, chłopak wie, wie jak się bije.
Wie, jak się bije. O ty! Motherfucker! Na surprise chciał mnie pojechać. Tu pasuje surprise, motherfucker.
Kultyści wlekli mnie koło tej świecącej dziury. Skąd się wzięła?
Ciebie to zawsze wleką.
Wkrótce się dowiem.
Nie zadawaj pytań, chłopcze.
Musimy się śpieszyć!
<laughs> To się śmiesz.
Fuck, to się śpiesz. Ja mam wszystko pod kontrolą.
Nie, dobra, tutaj musimy.
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści. Jest wolny! Nie pozwólcie, aby odzyskał broń!
To znaczy? Boicie się go? Stary, widziałeś tego gościa? Gadałeś z nim?
Cymryk, pomóż mi. Dobra, a teraz wy.
Knyple.
Nie, dawno nie widzieliśmy trolla, który zbiera nam kasę.
Ta, właśnie chochlika nie było, a to twoja skrzynka.
Jestem Kormak, wojownik z zakonu templariuszy.
No!
Wcale nie.
Jeżeli szukasz króla szkieletów, i tak trafisz na Jondara. Nie ma powodu, żebyśmy ruszali na łowy w pojedynkę.
Na jądra.
Co, nie pamiętałeś swojego imienia?
Zwykle wolę być sam, ale dla takiego wojownika jak ty zrobię wyjątek.
Uuu.
Uuuu!
Ja bym też zrobiła.
<coughs> Jasiu!
Spokojnie, spokojnie, nie, nie kaszę, nie kaszę.
<coughs> Jasiu?
Nie ma Małgosi, no, musi mieć jakieś towarzystwo.
Czy...
Te długie, ciemne noce.
Dlatego, tak, jak znajdziemy, znajdziemy, musimy szybko znaleźć Małgosię.
Ojej, Hanzelu, jakie masz, jakie masz silne nadgarstki, zauważyłem.
<laughs>
<laughs> I bardzo zręczne palce.
Dobra, koniec.
<laughs>
To jest leczenie.
Ten fanfic sam cię pisze.
Tak, to jest leczenie. Ale patrz. Nie dość...
Daj mu coś, kurna, zamiast tego patyka. Trzeba było ten flamberg tam podnieść.
Właśnie, właśnie, właśnie. Szybko wchodzimy. Co tam?
A, jeszcze nie jest naszym towarzyszem.
A, no właśnie, przecież nie mogę mu nic zrobić. Ale patrz.
W grze można dobierać sobie towarzyszy.
Eee, jest... Je, jego zbroja przechowuje jego pamięć.
Na zasadzie spotykamy ich.
Zauważ, ponieważ po pierwsze, nie chciał ci powiedzieć swojego imienia. Po drugie, jego zbroja przechowuje, nie wiem. Może nazwijmy to jakieś...
Może jego jaja, tak?
Nazwijmy to resztkami logicznego myślenia, ponieważ trzeba było otworzyć mu skrzynkę ze, ze sprzętem.
<laughs> Zbroja, zbroja przechowuje jego jaja.
Gdybym ja poszedł sobie i zostawił go przy tej skrzynce...
No, ty jesteś łowcą.
No.
Ty potrafisz otwierać rzeczy z wytrycha. On jest Rurykiem, no.
Patrzcie, gdybym go zostawił przy tej skrzynce, nie dość, że byłbym <laughs> największym chujem na świecie,
To jeszcze chodziłbyś, kurwa, sam.
to jeszcze chodziłbym sam.
Nie fajnie było, nie fajnie.
A
Portal, użyj mnie, użyj mnie!
zwłoki...
Nie portal.
Ale patrzcie, co ja zrobiłem?
Gdzieś ty wlazłeś? Gdzie ty leziesz? Co ty w ogóle jesteś?
Nie wiem.
Cudujesz.
Cymryk. Co kurwa?
Dobra, ci teraz tłumaczymy. W grze można dobierać sobie towarzyszy na zasadzie takiej, że spotykamy ich gdzieś po drodze i oni decydują się z nami pójść, my decydujemy ich ze sobą zabrać. E, towarzysze mają niektóre takie funkcje, znaczy nie funkcje, jak to nazwać, zaklęcia, specjalizacje, umiejętności, które pomagają nam, możemy je wybierać w momencie, kiedy towarzysz zostaje, podejmuje decyzję zostania naszym towarzyszem.
To znaczy umiejętności, tak.
Uuu, jak ładnie.
Co on tak?
Ruryk, masz długi patyk, załatw go. Um, no i co? No możemy im zapewniać lepszą broń, lepsze uzbrojenie, na dobrą sprawę odgrywamy rolę ich dobrej mamusi, a oni w zamian za to obstawiają nam plecy w pięćdziesięciu procentach.
Znaczy powiem tak. Tworzą backup.
W porywach do pięćdziesięciu procent.
Nie. Chodzi, chodzi o to, że To jest po prostu świetny, świetny update dla osób, które grały w dwójkę na przykład Diablo i pamiętają towarzyszy z części drugiej.
Nie, że jakoś...
No to ci towarzysze byli tacy, no na początku tam pierwszą łotrzycę, no to dostajemy jakąś nagrodę. No fajny taki backup, co nie, typowa postać dystansowa.
No ale za dużo backupu to ci nie dają, nie?
E, nie, powiem ci szczerze, że właśnie bardzo dużo dawali tego backupu.
Tak?
Tak, tylko że właśnie była trochę taki ból dupy, no niby tam można było nie załatwić, wiesz. E, broń można było nie załatwić, można im było załatwić e, zbroję.
No, zbroję.
Tak.
Czarna magia blokuje nam drogę, ale nie zatrzyma Templariusza!
Mi się wydaje, że to kolce.
No, ktoś postawił barykadę z, z zaostrzonych pali.
<laughs> Drewniane.
Nie, no, fakt, fa-, faktycznie, dla Templariusza może to nic.
Ruryk. Mój bohaterze! I otworzyłeś mu skrzynkę.
Byłeś Templariuszem, Jondarze.
O!
Jak mogłeś ulec temu kultowi?
Moim bractwem jest teraz Sabat, Kormaku. Moce, którym służę, wkrótce będą panować nad tym światem.
Wybacz mi.
Chyba nie.
Czarna magia sabatów zamgliła mi wzrok.
<laughs>
Not today!
Zdrady nigdy się nie wybacza.
Ty! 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 No, dowiemy się później, dlaczego, dlaczego pachnie to hipokryzją.
Dziękuję za pomoc. Pomogę ci w walce z królem szkieletów, ale pod jednym warunkiem.
Oho.
Jeżeli znajdziemy święte księgi mojego zakonu, będą należeć do mnie.
Jakie księgi?
Dobrze. Niepotrzebne mi księgi.
Pluję na twoje księgi, ja. Puh!
Ruszajmy więc do walki.
Eee, Jasiu? Nie pamiętam.
Czyli Cymryk jest tu po to, żeby ci otwierać drzwi. No właśnie w tym momencie Cymryk, Kormak, może zostać naszym towarzyszem.
Oczywiście się zgadzamy.
Czym przyjdzie nam walczyć dziś?
Dziś walczyć nam przyjdzie z...
<laughs> Zobaczymy!
<laughs> Nie wiem kto...
Dzień jest młody.
Znaczy, no cóż, widać...
<laughs> Z wrogiem! Z wrogiem, Kormaku, z wrogiem.
Widać... To, to znaczy powiem tak, widać, że to fa- faktycznie te, w tym zespole to Cymryk czyta książki.
Oh, sensei, you're so cool! <laughs> Dobra, tutaj otwiera nam się nasze, nasze inwentory naszego towarzysza, którym możemy wymieniać, jeżeli tutaj e, każdy towarzysz ma
<laughs> Elokwencja i... Tak. Mhm.
Jaką umiejętność mam opanować?
przypisany...
O, faktycznie.
Cicho, już ci mówimy, no. Przypisane umiejętności, które mogą nam pomóc. Jesteśmy samolubni, więc wybieramy.
E, wybierz umiejętność poziomu piątego. No to, że już mamy dziś jedenasty. No to już możemy wybrać uzdrowienie.
Uzdrowienie.
Leczy ciebie i Templariusza.
Leczy mnie i templariusza, albo prowokuje do ataku wrogów znajdujących się...
Albo wyzwanie. Prowokuje do ataku wrogów znajdujących się blisko ciebie. Ty zostaniesz trafiony. Jeszcze raz, co? No to uzdrowienie.
Odciąga ich uwagę, tak jakby.
To mi się bardzo przyda.
Uzdrawianie. Kliknąłeś to.
Tak, tak.
O, jak ty...
Nie, mogę
Pało.
Moja moc rośnie.
zmienić. To nie jest na stałe.
Aha, a, o, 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 nie wiedziałam. Ty, wypas.
Prowokuje do ataku wrogów znajdujących się blisko ciebie, gdy zostajesz trafiony.
Ej, twoja matka się...
Wybrałbym to samo.
Rurki z kremem!
Tak. Do cna!
Zapewnię regenerację życia tobie i templariuszowi, albo wrogowie, którzy trafią templariusza.
Zastraszenie. Wrogowie, które Templariusza sami będą trafieni, zostaną spowolnieni. Wydaje mi się, że to byłoby arcy
Nie
No, bo już masz
ciekawe.
pojmuję, jak
uzdrawianie.
No.
zło może kroczyć za dnia. Nie lęka się światłości? Jeśli jest złem, to nic go nie obchodzi.
W Tristram nigdy nie ma dnia.
Widzisz?
Ale światłość jest wrogiem zła dosłownie i w przenośni.
W Tristram nigdy nie ma dnia.
Znaczy, powiem ci szczerze, tak, widać, że Jasiu czyta mało książek, ponieważ jego odpowiedzi są krótkie. A, czy treściwe. <coughs> Przepraszam. E...
On czyta limeryki, fraszki, lubi przysłowia, złote myśli.
O, tak, on, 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 tak, limeryki, fraszki, romanse. <laughs> Tak, a Kormak czyta całą resztę.
Dobra, możemy też uzbroić naszego towarzysza, dać mu lepszą tarczę, której nie mamy.
Tak. Tak, ale i broń jednoręczną, którą też nie mamy.
Lub lepszą broń, której też nie mamy.
Czekaj, co mamy? Pał, różdżkę, to nim się nie przyda.
Nie, nic mu się nie przyda z tego, co mamy.
Oczywiście tam przy osiemnastym poziomie, czyli powiedzmy przy osiągnięciu takiej do, przysłowiowej pełnoletności, możemy dać mu jakiś relikt. Czyli będzie to księga, tego też nie mamy.
Też go nie mamy.
I tak do, dobrze, bo i tak mi się teraz nie przydał.
Możemy im również dawać pierścienie umiejętności.
Są to księgi, święte wody, kawałki włóczni. No dobra. <laughs> No i takie różne pierdoły, które podnoszą mi staty, tak? A właśnie, wracając do postaci Diablo, do współtowarzyszy Diablo z części drugiej. No to były takie postacie, no, które można było wyposażyć tam na różniejsze bronie i...
Ciszej mi.
Tak, faktycznie trochę za głośno mówię. Które można było wyposażyć w najróżniejsze bronie, ekwipunek, ale niestety, ale niestety, no zauważ, że tutaj można wyposażyć tylko w broń i tarczę, tak?
No to czyli to samo, co robimy teraz.
Na przykład Kormaka. No i tam jakieś tam podnoszące staty pierdółki. A, a w dwójce można było całą zbroję sobie ustalić, tylko że jakoś nie było za bardzo widać po prostu zmiany w postaci, tak?
Uuu.
No miało te zbroje, ale cały czas wyglądała tak samo.
Aha.
Drugie, yy, właśnie trójka, tak, znaczy miało się te postacie, ale one były takie, no masz backup, no fajnie, a tak to nic więcej.
Mało ciekawe były. Nie miały swojej historii, a tutaj każda z postaci ma swoją historię, którą odkrywamy w miarę um, podążania, wykonywania naszych zadań, podążania za główną historią.
Tak, każdy, tutaj właśnie jest... Mhm. No właśnie chodzi o to, że po prostu bardzo wielkim plusem tutaj jest cała e, nie korelacja, jak to nazwać, mm, kooperacja z postaciami, historię tych postaci,
Kooperacja. Nie, historia.
Muszę mieć więcej nienawiści.
no, no to, że te postacie po prostu no żyją, no żyją, no są w tym świecie, czujesz je, co chwilę coś tam zagadają, coś powiedzą. Moment, bo kurde,
O, o, o! Cymryk, gdzie jest nasze uzdrawianie? Kurde, tych to nie lubię.
kurde no, no trafiony w końcu. Och, aż się...
Niesamowity wyczyn!
No zajebiste.
No powiem ci szczerze, Cymryk, no nie spisałeś się.
Pierwszy raz w życiu, pierwszy raz w życiu to widziałem. O kurwa, ostatni. Nigdy, nigdy wcześniej mi się to nie udało.
Tak.
<laughs> Cytując Wiedźmina.
Cytując Wiedźmina.
Tak, no po prostu chodzi o całą tutaj... <coughs> Przepraszam. Całą tutaj właśnie e, sprawę z tymi towarzyszami, że się, że one żyją, że mają jakąś swoją historię, mają swoje dialogi. No, przyjemnie się.
Czy dialogi się tak bardzo nie zmieniają, zależy tylko od tego, którą postacią ty biegniesz i odpowiadasz im inaczej.
Znaczy, znaczy chodzi... Właśnie, dlatego... Właśnie, też te odpowiedzi są fajne właśnie, też dzięki tym sprawdzasz, jaką postacią jest twoja...
Czekaj, trzeba było mu dać zobaczyć, jak on...
Jaką walczy?
Nie zabija jego jednego szkieleta, zobacz, jak on sobie z nim poradzi.
No zobaczymy.
Zobaczmy, na ile ciosów.
Nie no mówię, no to jest wielkim plusem właśnie cały ten... No kurczę, no zgubi...
No już to powiedziałeś dwa razy.
Zgu... Ale właśnie zgubiłem te słowo, chcę znaleźć w końcu te słowo.
O, cio, romans. No to spoko, nie powtarzaj się, pomyśl, po chwilę przysiądź.
Eee... No, posłuchajmy.
Za ostatnią próbę uhonorowania mego władcy będę po wieki cierpiał katusze.
Usiądź na blankach.
Gdy chowaliśmy go w komnacie grobowej, ujawnił nam się jako odrażający demoniczny szkielet. Goraż i pozostali rycerze natychmiast ulegli jego wpływowi, ale ja walczyłem.
Koraż. Walczył długo,
Zmagał się, zmagał się.
aż się zmógł.
Aż go zmogło.
Aż go zmogł. No. Cała kooperacja z tymi postaciami jest świetna.
Pa, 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 tam. Unice, kurwa.
O nic! Kurde. Głos Lindy w tym momencie mi się przypomniał.
Daj mu załatwić.
No czekaj, to muszę trochę ich tu pokosić, bo... Żeby zostawić mu jednego.
Zostaw jednego.
O, shit!
Coś jeszcze było potrzebne.
Kasujemy tego na szybkości.
No, Cymryk.
No nie, stary Cymryk, ja ci muszę faktycznie coś znaleźć. Chleb go! Chleb go, wykaż się! Pokaż, żeś templariusz. Ja go będę odciągał.
Tak, Templariusz, Azyn, tępy.
Templariusz.
Wiesz, że tam miałeś żorandol.
<laughs> Gdzie?
Tutaj wisiał
O mój Boże, teraz mi to... Znaczy, że powiedziawszy, to trochę byś mnie na chuj tu przydał.
Mogłeś się przeciągnąć na
Prędzej Cymryk by oberwał w pacynkę. <clears throat>
Nic by mu się nie stało, on jest przywykły do bólu.
O, czekaj, jakieś obrazy. Smoki.
To jest czymś walczy.
Demony. Cholera wie.
No, jak zwykle w Tristram, krajobraz Tristram.
A, tarczownicy! Nie ma bata. To znaczy, e, nie to tutaj od razu sproszczenie, jestem fanem Roya, tak. <laughs> Nic do tarczowników osobiście nie mam.
A ja nie.
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści.
Stary, co ty z tą nienawiścią?
Nie wiem właśnie, kurde.
No ja rozumiem, że mu siostrę zabili, ale o, o, romans.
O, patrzcie, od razu te.
Coś czuję, że te szkielety, szkielety będą
Cymryk, ty walcz, my poczytamy.
Teraz błąkam się, przeklęty przez ukochanego niegdyś króla.
na, to, na ciebie wchodziły właśnie.
Zło gryzie moje kości.
U, Żyrandol.
Co jeśli nie zdołam go opanować?
Co tutaj tak każdy kocha tych królów.
Nie mogę ryzykować bezpieczeństwa Tristram. Muszę udać się w głąb labiryntu i tam w samotności dokonać żywota.
Seppuku.
Kurde.
O, jeszcze błogosławieństwo do doświadczenia. Uwaga! Cymryk!
Uuu, wycina.
Ach, <laughs> sorry, Cymryk, tylko barbarzyński broń.
Co to? Może jemu? O.
Barbarzyńska broń. Ach, sorry, Cymryk, nie dostaniesz nowej zabawki.
Nie jesteś barbarzyńcą.
Nie jesteś barbarzyńcą. Przy barbarzyńcy pamiętam... O!
Zgasili świecę?
Zgasiłem świecę?
Nie, oni zgasili świecę, jak chodzili po tym.
No właśnie, nie wiem. Czekaj. O,
Przecież zobacz, co jest na tym obrazie.
o faktycznie.
Czy to nie niebo?
Tu jest jakaś płonąca...
Płonące niebo.
Nie niebo, tylko to jest jakiś jakby ten... Zamek, coś takiego.
Coś tam płonie, kurde.
<clears throat> Co ja to rozłożyłem? Minę. Mi o, uwaga, mina! O! <laughs>
<laughs> Fuj.
No, niestety.
O, hello.
O, dobra! Cymryk, uciekaj!
Cymryku! Co za
Twoje światło coraz bardziej promienieje.
Ach, kocham po prostu. Co to jest?
To Cymryk ci tak powiedział?
Cóż to za plugawa magia?
Wow.
Czakram. Nie wiem, co za plugawa magia, ale musimy przerwać. Tego zazwyczaj wymagają.
Nie róbcie tego, co tu robicie! Cokolwiek to jest, co robicie.
O, okaże się, że to jest po prostu tylko e, kółko, kółko czytelnicze, jakieś książkowe.
Trój! Bang, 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 bang. No, to oni ten romans chcieli przeczytać sobie.
Tak, chcieli przeczytać sobie romans do końca, a tutaj wpada nagle jakiś barbarzyńca.
A ten, a ten przeklęty to tam był, przeklęty im dał do poczytania, żeby pokrytykowali.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Tak.
Ale patrz, twoi wrogowie płoną. Moi nie płonęli.
No bo to są ogniste strzały, tak?
Ale fajnie, że uwzględnili coś takiego, nie? Nie tylko padają, ale płoną.
No. O, żyrandol.
Żyrandol.
O, czekaj, w tamtą stronę idąc, dojdziemy do końca.
No wow, tych tata nie widziałam.
Oś! Poszedł mnie stąd.
Kosiarz? Taki nie za specjalnie koszący.
Oho. Ta, to jest ciekawe, że czasem z niego wypadają węgorze, a czasem z niego wypadają te czarcięta.
Demoniaki.
Oho, mamy... O, shit. Kurde, moździerz. Nie lubię moździerzy.
Zemsta jest słodka!
Muszę mieć więcej nienawiści.
Znaczy...
Zemsta jest słodka. Jak bułka z kremem. Nomen omen.
Like a sweet muffin.
Suszone mango. Sweet lemonade, sweet, sweet lemonade.
Like a sweet, sweet, sweet lemonade.
Próbowałem liczyć, ilu zabiliśmy, ale straciłem rachubę.
No, więcej na pewno niż podpalców.
Ty to kurwa widzę, że w wolnym czasie to masz niezłe zainteresowania, stary, niezłe zajęcie.
Więcej niż, więcej niż dwadzieścia jeden cymryków. Mogłeś się przeliczyć.
<coughs> Eee, weźmy coś innego. Czekaj, bo przecież mieliśmy upgrade.
Mm.
Kolczatka ma nowy ten, zaczepne kolce, wzmacnia spowalniający efekt kolczatki. Why not?
Wypas.
Why not?
A co ci da drugi, co ci da drugi upgrade do kolczatki?
Czakram. Rzucasz wirującym ostrzem śmierci, które będzie kosić wrogów.
Uuu.
Kosić wrogów!
Lubimy, lubimy kosić wrogów.
Próbujemy. Mam nadzieję, że się okaże czymś fajnym.
To kurwa było!
Może potem dostajesz...
Na razie tylko strąciłem świecznik.
<laughs>
Ups.
Na pochybel ci świeczniku.
No zobaczmy.
Wow. <laughs> Wow, wow.
Wow. No powiem szczerze,
Nie robię jakiegoś zajebistego wrażenia.
może na większej grupie wrogów to będzie jakiś ten... Czyniwo jakieś.
O, dobra, rzucaj czakram.
No powiem ci szczerze, na większe masy to może być faktycznie pomocne. No zobaczmy, rzućmy w stół.
Mm.
Przepraszam, ale na jakiej zasadzie ten balast... Eee, czakram w ogóle działa?
Czakram.
Balast.
Ja ostatnio byłam tu barbarzynką. Nie? A, magiem tu.
Możliwe.
Magiem tu byłam, ale czymś tu ostatnio byliśmy.
No nie wiem. O, czekaj, czekaj, zobacz. Na pewno podejdę i coś się stanie, tak?
Barbarzynką tu byłam.
O, nic się nie stało. Dziwne. O.
Kan...
Cześć.
O.
Hmm.
Trzęśnie.
Może tak na wszelki wypadek, żeby nie ten.
Część no.
O, o, dobra, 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 dobra!
To dopiero przedsmak.
No nie powiem, no fajna sprawa, tak?
Wypal! Może jak go przyspieszą trochę.
No nie wiem, muszę, trzeba zobaczyć, jakie ma ten. Jaki...
Dobrze, kosi.
Może później, jak będzie miał lepsze bliźniacze czakramy, rzucasz dwoma.
Dwoma. Uuu, a dalej?
No nie no, kurde. Czakram węża, który leci powoli po łuku, trafiają wszystkich wrogów na swojej drodze.
Już. Ale już to robi.
Czakram porusza się po spirali z wybranego miejsca, a czyli wokół mnie.
I już to robi.
Rzucasz naelektryzowanym czakramem, który wraca wokół ciebie.
A.
Wraca do siebie.
Wraca do siebie. Ale po chuj.
Um, no.
<laughs>
Otaczasz się wirującymi czakramami. Nie, wrócimy do huraganu ognia.
O, wypas. Dlaczego?
Co?
Czakram jest dobry.
Eee, jakoś na razie mam, tak powiem, lepszy, lepszy, lepszy feeling strzela.
No dobra, poczekajmy na dwa czakramy.
O tak właśnie, jak będą dwa czakramy, to wtedy będziemy kosić.
A, bo jakoś nie za szybki ten czakram jest.
No normalnie, <laughs> o, że tak powiem, e, no nie można pominąć. E, jak kosić, no to od razu, no patrz jak koszę beton, tak. <laughs> No nie, no czekaj, no dosłownie wręcz. No nie, nie, czekaj, o tutaj. Patrz jak kosi beton. Zing, zing, no kurde.
Ping, ping, ping.
Dobra, ale musimy wrócić, ponieważ dusza Explorera nie pozwala mi. O!
Tu obluzowany kamień.
Płyta!
Kurwa.
Nie wiem, jak te szkielety tam w ogóle się trzymają.
Bang, bang.
Na jakiej zasadzie te szkielety siedzą tam?
No to tam pod płytami, takie kiedyś ludzi tam w kościołach pod podłogą chowali, to teraz tam też robili.
A, no to faktycznie tak jak kiedyś ten.
O, o, tam by się czakram przydał.
Och, dobra, ale...
Nie, przydałby ci się czakram.
Ech, szkoda, że niestety w czasie walki nie mogę zmienić.
No wybiegnij daleko za róg. Skoki, skoki, bach, bach, bach. Dobra, szybko, czakram. Dawaj. O, Semryk też parkuruje.
Oj, fajnie, że się... Fajnie, nie, że te postaci się, wiesz...
Zemsta!
Zemsta!
Usłysz, myślałem, że powiedział jazda.
Żeranda!
O nie! No przynajmniej jeden.
O, jednego. Jednego się dało.
Widzisz?
No ale dwadzieścia za masakrę.
Dobry jest czakram w korytarzach.
No dobra, powiedzmy mamy. Na mnie z łukiem. Ocipielo to.
<laughs> Złapę tę strzałę w zęby i wypluję.
Ty, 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 ty.
Tak, prawie.
Woohoo! To wszystko? No faktycznie, nie popisaliśmy się.
Mało co nie obrałeś, nie oberwałeś kandelabrem, Cymryk. Cicho bądź, Adrianku.
Co to było? A, lag. O nie, miałem laga.
Potwór.
Hmm, jakoś tak.
Zostaw pułapkę, zobacz jak działa.
Eee, po prostu wolniej będą szli. Jeszcze wolniej niż teraz chodzą.
No to super. Ej, ty, cheese zostawiłeś. Wracaj po cheese.
O, czekaj, czekaj. O.
I niskiej jakości coś tam.
Hej! Hej! No.
Peppers.
Coś mi się ten...
Laguje nas. Nie fajnie.
Laguje mnie, coś mi się nie poda. O!
Przebiegł.
Nie no, laguje mnie, no bez przesady.
Oj, że to ten nowy upgrade.
Może to nowy upgrade.
Prymitywny kaptur.
Tak, w którym animacja... Czekaj, jak to było? Animacja skoku barba... Nie, prędkość animacji skoku barbarzyńcy jest...
Barbarzynki jest taka sama jak w skoku barbarzyńcy.
Jak, ani... jak skok barbarzynki. Jak anima... Nie, jak animacja skoku barbarzynki.
Nieodwrotnie. To barbarzynka została upgrade'nięta. Z jakiegoś powodu wcześniej glitch powodował, że skakała wolniej.
O nie, no co wy.
No co jest, glitch?
No bez takich.
Nie.
Czemu mnie glitchuje?
Może to faktycznie ten upgrade.
Może to upgrade mnie zniszczył. Gdzie? Co? Jak?
What the hell? Ale ty się szybko ruszasz!
Ty w ogóle skąd ja w ogóle strzeliłem? Zbroja, no ale się boję. O, co to? Magiczny płaszcz. Jest chujowy.
Niewidzialny. Cymryk będzie bardzo zadowolony, jak go założysz.
A kurwa. No nie, no mi się odblokowało już.
Hansel by go pewnie założył. Bo on lubi podróżować z wojownikiem takim jak Ruryk.
Cymryk. <laughs> No nie, nie powiem faktycznie, zawiało strasznie.
Mhm.
Straszliwie rzecz biorąc.
Ale z wojownikiem takim jak ty? <laughs>